P jak pipeta? Nie. O, jak pobranie koloru. <laughs> Cześć, z tej strony prozure i słuchajcie, dzisiaj krótka piłka. Wracamy do starych serii, więc wszystkich starych widzów serdecznie witam w Grafik kontra Gimp. Jako że Among Us ma teraz bardzo wiele zmodowanych klas, między innymi jest tam Sheriff, Jester, Medyk i wiele, wiele innych bardzo, bardzo ciekawych podklas, które można fajnie przedstawić i narysować. Dzisiaj wracamy do korzeni, testuję programy, lecimy z darmowym Gimpem i postaram się narysować moją odsłonę Among Usowego Jestera. Oczywiście, jeżeli jesteś nowy bądź nowa, zapraszam cię serdecznie do zostawienia subskrypcji, żebyś była bądź był na bieżąco z kanałem. Strzel łapę w górę, jeżeli chcesz więcej testów oprogramowania i skomentuj koniecznie, co mam narysować w kolejnym odcinku w Gimpie bądź w jakimkolwiek innym programie. Grafik kontra pivot i animacje patyczaków nadejdą niedługo. Wracamy ze starymi seriami, ale aktualne również zostają. Lecimy z odcinkiem. Szybki i przyjemny dzisiaj rysunek, będę wam opowiadał w trakcie o procesie tworzenia i zobaczymy, czy pamiętam jeszcze, jak to się robi w darmowych programach, bo no na co dzień w tym nie pracuję. Nowy 1920 na 1080, 300 ppi aż. Teraz słuchajcie, ja mam na ekranie oczywiście wzór, mam Among Usa, czapkę Jestera, jakąś kartę Jokera, żeby mniej więcej się mieć na czym wzorować. Myślę, że kartę Jokera ogramy sobie tak, że narysujemy po prostu wielkie J jako Joker i tyle, ewentualnie z koroną, czy tam z tą czapką charakterystyczną. Ale wiecie co, mimo wszystko przytoczyłbym sobie tutaj przynajmniej przykład postaci z Among Us, więc lecę ją znaleźć. Ctrl J nie działa, zmniejsza nam okno programu, dobra, ważna info, Ctrl D nie wiem co zrobiło. Jak się to komplikuje, jak się to duplikuje? Prawy, duplikuj warstwy, znaczy powiel warstwy, okej, jest coś takiego. Jak to usunę, to coś się stanie. Tamto pozamykajmy, cyk i cyk. Mamy przygotowany plik do pracy i po prostu chcecie przesunąć do rogu. Dzięki mordzia. Ścieżka, zaznaczenie, warstwa. Czy ja to mogę jakoś rozmiar, nie wiem, narzędzia, skalowania, przekształcania. Jest. Perspektywa, skaluj. Dobra, jest okej, dotarliśmy do tego, trochę to zajęło. Czekajcie, aha, bo muszę wszystko robić, kurczę, dobra, okej. Wiecie, z czym jest problem? Jak macie myszkę i macie tablet, to musicie wszystko robić tabletem, bo jeżeli przykładacie piórko, to wam kasują się ustawienia. Dobra, jak ja chcę go zrobić? Na pewno zrobimy go bardzo podobnego, więc najpierw sobie zaszkicuję tylko ten kształt jego, czyli cyk, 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 cyk. Teraz tak, na pewno tutaj chcę mieć jakąś rękę, która trzyma kartę, więc to będzie, czekajcie, on będzie trzymał tak rękę, czyli to będzie na odwrót, czyli to będzie tak o palec 1, raz, dwa, raz, trzy, cztery, cyk, tam będzie kciuk gdzieś z tyłu schowany, więc go nie widzimy. Jako że ten palec będzie wygięty, to on w nim jakby będzie trzymał kartę, więc tutaj będzie karta, cyk, cyk, cyk i cyk, nawet trochę wyżej jeszcze, cyk, cyk, dobra. Czy ja to mogę teraz przesunąć? Pyk. Więc rysunek damy prawy, teraz dajemy narzędzia, czekajcie, gdzie to było? Narzędzia zaznaczania, przekształcania, skaluj, Shift S to jest skalowanie, dobra, żyjemy. Dobra, zaznaczamy naszą warstwę Shift S, cyk, dobra, skalujemy sobie do dołu, ok, Enter, super, teraz sobie przesuwam, dobra, już pomału zaczynam ogarniać, wystarczyło się skrótów nauczyć. I teraz ja bym sobie to po prostu dalej rysował. Tu będzie druga ręka tak bardziej otwarta, więc tu będzie, czekajcie, to będzie taka ręka, tylko ta druga, czyli tu będzie kciuk, tu będą palce wygięte, czyli tu będzie tak, o, raz, dwa, trzy, tak o, cyk, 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 tu będzie kciuk i tu będą już palce, raz, dwa, trzy, 4. I ja bym zrobił to tak, że zrobimy nawet to bardziej, tak, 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 żeby to było bardziej wygięte do wewnątrz. Okej, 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 tak o. I tu będzie kciuk, cyk, cyk, dokładnie coś takiego. Tu oczywiście dajemy tę koronkę od Jestera. I ja bym tutaj zrobił to, co miał Joker w filmie i w komiksach, czyli to taki uśmiech chamski z zębami, wiecie, ten taki śmiejący się szyderczy, nie? Teraz tak, dalej. Do Jestera ja bym dodał chyba buty takie typowe klaunie, więc tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, okej. I teraz typowe klaunie buty, czyli to jest zatarcie, cyk, cyk, cyk i tutaj mocne zagięcie do środka. Dokładnie tak, to są typowe klaunie buty, tak to widzę. Więc robimy drugą stronę tak samo, raz, dwa, trzy, cztery, okej. Tu będzie jakiś dzwoneczek, tam będzie dzwoneczek, tutaj będzie jakieś pewnie podparcie. Na razie to jest szkic, więc potem będziemy to wszystko ratować i tak dalej, więc spokojnie, nie martwcie się, że tak to na razie wygląda. Mamy już parę butów, tu oczywiście będzie dalej to, dobra. Tu będzie to i teraz tak, czapka będzie najważniejsza, ponieważ myślę, że zrobimy go trochę dziwnego. Dlaczego dziwnego? Za moment zobaczycie. Przede wszystkim zapiszmy to sobie. Zapisałem to sobie do jakiegoś folderu. Teraz tak, robimy sobie czapę jego. I teraz czapa może być różnie odbierana, ale zrobimy na takiego typowego błazna. Na początku kombinowałem, czy zrobić go bardziej jak Jokera. Stwierdziłem, że nie będzie to miało sensu. Ten plecaczek raczej mu zostawimy, żeby to było charakterystyczne dla postaci Among Usowej jednak, czyli żeby to był dalej ten astronauta. Tu oczywiście potem dodamy jakieś jeszcze teksturki i tak dalej. Jeżeli chodzi teraz o samą czapkę, oczywiście musi być dużo tych odstających tutaj, ja to nazywam takimi mackami jakby materiałowymi, bo ciężko to inaczej opisać i chcę, żeby były pompony na końcu. To dużo doda charakteru samej postaci, więc tutaj też będzie gdzieś pompon, cyk, cyk, tutaj będzie oczywiście przecięcie, więc tu będzie dużo zagięć, ok, do dołu. Tam zrobimy jeszcze trzeciego pompona, który gdzieś tam idzie z tyłu, tutaj będzie się powiedzmy kończył, żeby był też widoczny, ok. I tutaj gdzieś za kartę niech idzie i tu się kończy. Czy ta czapka wygląda git? Lekko bym ją chyba obniżył, więc tutaj dodałbym to bardziej niżej osadzone. Cyk, cyk. Pędzel. Gdzie jest gumka? To jest gumka? Okej, dobra, znalazłem gumkę. <laughs> Gumkę weźmy trochę większą, dobra, okej, żyjemy, żyjemy. P jak pędzel, G jak gumka, ma to sens. A, tylko jak zmieniamy rozmiar gumki i pędzla, tam się zmienia we wszystkim. Kurde, no dobra. Teraz czy ja chcę to mieć kilkukolorowe? Pewnie tak, więc tu będzie przecięcie jedno, tu będzie drugie i to będzie trzecie, więc to będzie zielone, to będzie czerwone, to będzie jakieś żółte, bądź coś w tym stylu. To już zaczyna pomału wyglądać jak postać z Among Usa, nie? W sensie nie jest to jeszcze genialnie zrobione, ale jak na prosty szkic, to myślę, że styka. Teraz tak. Mega szeroki uśmiech. Ja nie wyobrażam sobie błazna bez szerokiego uśmiechu, więc robimy bardzo, bardzo creepy uśmiech. Taki wręcz jokerowy, nie? Dokładnie tak. Tutaj możemy poszaleć, naprawdę nisko z nim zejść, tylko zrobimy taki bardziej w tym stylu, żeby był taki bardzo, bardzo mroczny. Ja to akurat na... To jest akurat patent od animatorów jeszcze, jak robiłem projekty animacji dla większych studiów, gdzie tam po prostu bardzo, bardzo nacisk był na mimikę nałożony, to bardzo, bardzo musi być podkrążony dolny, jakby dolna warga, o, może tak. I teraz robimy po prostu zęby, nie? Czyli robimy tak o zęby jakby. Teraz tak, oczywiście gumka, po raz kolejny muszę znaleźć ją tutaj, cyk. O Jezu, czemu gradient? Kurczę, jak ten program <laughs> jest.
Ale dajemy radę, dajemy radę. Zamiast rysować zęby pojedynczo, narysujmy takie wnęki na zęby. To jest bardzo, bardzo prosta metoda na rysowanie czegoś takiego, bo możecie wtedy mieć pełną kontrolę na tym. Zobaczcie, raz, dwa, tu będzie trzeci ząb, tu będzie czwarty. Wiecie, on będzie bardziej taki zaokrąglony tutaj, po prostu będą większe zęby u góry. Tu możemy oczywiście pęknięcia pododawać, żeby były bardziej creepy te zęby, czyli cyk. Żeby je pooddzielać od siebie, ale żeby nie były zbyt proste, bo to będzie mało creepy, a on ma być bardzo, bardzo, bardzo creepy. Zobaczcie, jakie to dziwne jest już w wyglądzie. Mamy to. I oczywiście jakaś wielka wnęka na oko zamiast maski jak najbardziej musi być. Nie wyobrażam sobie czegoś innego tutaj, więc taką myślę, że czaszkową zrobimy taką wnękę, czyli cyk, cyk, cyk. I tutaj pododajemy jakieś pęknięcia i wnęki, żeby było bardziej interesujące. No wygląda niesamowicie dziwnie, ale nieperspektywistycznie w ogóle nie pasuje mi. Ctrl S. I teraz tak, prawy, narzędzia przekształcania. Czy tutaj jest jakieś skaluj, nachylenie, perspektywa? Przekształcenie 3D, uniwersalne przekształcenie, Ctrl T, czyli działa jednak. Okej, działa, z kontrolem możemy sobie to doginać tak jak chcemy. Wygląda ciut lepiej, myślę, że na etapie lineartowania to poprawimy, ale na tym przykładzie już możemy stwierdzić, że no wygląda to jak Jester ewidentnie, nie? Mam to, nawet się jaram, więc teraz pozwólcie, że ja go będę sobie, <laughs> kurczę, powolutku kończył. Czy ja mogę obniżyć krycie? Tak, to jest krycie. Obniżamy sobie na 50% i teraz patrzcie na prosty patent, jak rysować. Nowa warstwa, zwykła totalnie, bierzecie kolor czarny oczywiście, zaznaczycie sobie waszym piórkiem bądź myszką, w zależności od tego, czym rysujecie. Ja sobie ustawię na szóstkę, cyk. No i zaczynamy lineartować, słuchajcie, ja sobie to przybliżam. A ty, jeżeli jeszcze tutaj jesteś i oglądasz, to pewnie ci się podoba, więc możesz śmiało walnąć łapkę w górę, będę naprawdę, naprawdę zobowiązany. Jeżeli masz jakieś pomysły na kolejne serie, bądź kolejne programy do przetestowania, bądź kolejne jakieś postaci do narysowania, daj znać w komentarzu i naprawdę mi tym wtedy pomożesz. Dzięki. Powiem wam, że na razie leci, tak od czasu do czasu będę do was wracał. Kombinuję, żeby taki bardziej stylizowany look komiksowy mu dać, bo myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciekawe dla tego charakteru i szczerze, to miał być bardzo delikatny rysunek, ale kurde, no bije od tego mrok, takie mam przynajmniej wrażenie, mam nadzieję, że też tak to odbieracie i że raczej pozytywnie to odbieracie na tę chwilę. Nie wiem, czego żeście się spodziewali też po kliknięciu w film, nie wiem, jaką dam miniaturę, czy on będzie na miniaturce widoczny, czy nie, ale no podoba mi się, na razie jest naprawdę dobry. Jeżeli oglądacie do tej pory, to bardzo mnie to cieszy, bo w takim razie dobry krok był z powrotem serii i z tym, żebyście po prostu mieli coś fajnego na tym kanale po raz kolejny. Bardziej chcę teraz pójść w kreację i w sztukę, bo trochę mało tego było ostatnio. Przez brak czasu, przez to, że zajmowałem się firmą, kanał troszkę podupadł, ale spokojnie, stare serie nie umierają, głuchy telefon dalej będzie, dalej będzie ocenianie animacji widzów, więc nic nie tracicie, a po prostu dochodzą nowe serie takie jak ta. Nowe, stare serie tak właściwie. Dobra, lecę dalej z tym do końca i słyszymy się, jak już będzie wykończony cały projekt.
Dobra, mamy skończony lineart, powiem wam, naprawdę jestem zadowolony z tego, jak to wyszło. Może nie jest do końca poprawny, jeżeli chodzi o perspektywę. Że ten plecaczek tutaj jest trochę niżej niż tutaj. No możemy to poprawić, jeżeli to widzę, ale chciałem to zostawić, żeby to nie było takie idealnie perfekcyjne. Ja zawsze mówię, że szanuję bardziej podejście do tematu i jakby kreatywność niż wykonanie, bo sam też nie jestem najlepszy, jeżeli chodzi o wykonania takich rzeczy, ale głównie chodzi mi o dobrą zabawę, więc słuchajcie, jeżeli wy chcecie pokazać siebie i swoją odsłonę jakichkolwiek rysunków, czy to z Amonga, czy z czegokolwiek, tak jak mówiłem, wbijajcie na Discorda i tam na dziale kreatywność naprawdę możecie siebie zaprezentować w jak najlepszym stopniu i pokazać się społeczności. Dobra, słuchajcie, teraz jak to robimy dalej? Patrzcie na to. Tutaj musimy oczywiście tę czapkę dociągnąć, coś tu się zepsuło, dobra. Patrzcie na to. Robimy sobie tak, nową warstwę, czyli tę duplikujemy tak naprawdę, czyli klikamy sobie na nią prawy, duplikuj, gdzie to jest? Powiel warstwę, ok. Tutaj blokujemy wszystko, cyk, cyk. Szkic możemy już schować, po co nam szkic? Mamy zduplikowaną tą. Na niższej warstwie po prostu zaczynamy sobie kolorować i to jest bardzo, bardzo banalnie proste. Zobaczcie, weźmy sobie teraz kolorek czerwony na przykład, cyk, cyk. Zobaczymy w ogóle, jak to z wypełnianiem. Okej, progowanie tam... Progowanie to mocno poprawia. Zobaczcie, dobra, czyli da się jednak. Zielony już mieliśmy normalnie jak przygotowany dla nas. I takim pomarańczowym chcę... Bardzo, bardzo fajny próbnik tych kolorów tutaj jest na boku. Okej, czyli da się ładnie wypełniać w gimpie, zobaczcie. Da się ładnie wypełniać w gimpie, nikt mi nie powie, że nie. Wybieracie sobie kolor, gdzie jest pipeta? P jak pipeta? Nie. O, jak pobranie koloru. <laughs> Nie musi być perfekcyjnie, pamiętajcie, że to są rastry, to ma być przyjemny dla nas rysunek do zrobienia, ok? To nie musi być perfekto, mi amore i tak dalej. Tu oczywiście Jokera zaznaczamy sobie pięknym, złotym odcieniem, jeżeli chodzi o koronę. Samego Jokera zrobiłbym fioletowego, ale bardziej w fiolet niż w róż, więc coś takiego. Czekajcie, trochę więcej fiolet. O, dokładnie. Okej, trochę nam tutaj przekombinowuje. Dlaczego? Okej, super, mamy to. Teraz dobra, oddalamy sobie. Ja sobie to będę tak tworzył, powiedzmy. Zobaczcie. Siema, tutaj Prozu z przyszłości. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się powrót serii podoba. Jest właśnie 2:34 czwartkowego dnia 29, <laughs> czyli dzisiaj, w dzień publikacji, akurat montuję ten materiał. I powiem wam szczerze, że bardzo się jaram powrotem tych serii, bo sam sobie musiałem udowodnić, czy jeszcze potrafię coś fajnie narysować. Mam nadzieję, że dacie mi znać w komentarzach, czy to jest fajne, czy nie, ale będzie tego więcej i czekam na wasze propozycje odnośnie tego, co robimy w przyszłości z tymi seriami. Słuchajcie, voila, bardzo niesamowicie prosta rzecz. Podwójne cieniowanie, bez żadnej kombinacji. Możemy sobie jeszcze tylko wybrać biały kolor na jakimś ciekawym typu żywe światło, dlaczego nie? I troszkę pododawać tutaj elementów bieli. I powiem wam szczerze, bardzo fajnie jest wrócić do takich szybkich, komiksowych prac robionych właśnie dla was na odcinki, bo niesamowicie dużo radości mi dają te prace. Serio, w sensie tworzenie ich, kurczę, jest tak przyjemne. Ja tu się mogę po prostu oddać rysowaniu i tyle. Dać upust emocjom, robić swoje i nie martwić się, czy to będzie jakiś mega pro, czy nie, po prostu się dobrze bawić, okej? Zmieniamy sobie tylko tryb, oczywiście zapisujemy to.
Czy jest tutaj może pokrywanie? O, nakładka to jest chyba inaczej, prawda? Dokładnie, nakładka 100%. Mamy pięknego ziomeczka. I czy są jakieś filtry? Jeszcze filtry. Zobaczmy. Kolory, barwa na scenie. Teraz się będzie zmieniało? Tak. Dobra, bawimy się. Dodajemy oczywiście bardziej w stronę lewej barwę, żeby zawsze było trochę bardziej cyjanowe niż czerwone. Bardzo mi się podoba ten kolor, zawsze go lubię. Chciałbym niebieskości dodać, więc purpurowy i żółty wzięliśmy w niebieski, dokładnie, będziemy mieli wtedy piękny niebieski. I zobaczcie, w ten sposób mamy pięknego Jestera zrobionego w całości w Gimpie. Zobaczcie, bardzo wam dziękuję za oglądanie, bawiłem się świetnie. Mam nadzieję, że wam się podoba mój Jester, moja wizualizacja tej postaci. Ogólnie Among Us pewnie pojawi się też na kanale gamingowym, ale my nie o tym. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli dalej jesteś tutaj nowy bądź nowa i nie zasubskrybowałeś bądź nie zasubskrybowałaś kanału, dołącz do ekipy. Naprawdę polecam ci, zostaw suba z dzwonem. Po raz kolejny skomentuj, kogo mam narysować w kolejnym odcinku Gimpa, bądź jaki program chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach Grafik kontra Aplikacja. Dzięki za oglądanie, ja byłem Prozure, wy byliście wy. Widzimy się w każdy wtorek, czwartek i sobotę o 16:30. Słucham was, reaguję. Chcieliście powrót serii, macie. Cześć!